To czekaj, to trze- trzeba zmienić to.
Witam, witam was widzowie w nie wiem którymś to odcinku, ale chyba w szóstym odcinku z serii od zera do farmera. Nie, piąty odcinek z od zera do farmera. Jest ze mną Ziutek
Chyba.
i jest ze mną y, Kuba. Kuba Oporowiec, jakich mało. Jesteś Kuba? Kuba obecny? Widzowie, dzisiaj będą siewy. Zapytać, czym siewy? Rękami? Otóż nie. Kupiliśmy siewnik. O takiego mamy Prozyta jeden i osiem metra chyba.
Odepniesz od razu?
No, chcieliśmy takiego podzika kupić. Taki jeden metr, ale... Dobra, na, tylko trzeba napełnić. Napełnisz?
Nie.
I no otwieraj klapę.
Czekaj, już cyk. Chodź, to się jeszcze opuszczę. Kur...
Ładnie.
Y...
Yy, czekajcie, widzowie.
A nie, dobra.
Yy, dobra, czekaj, ty nie ustawisz tego.
Jo, nie.
Nie. Dobra. Zamykaj klapę. I ja dzisiaj widzę, wybieram się w siną dal, zobaczyć, czy drzewa są jakieś do wycięcia. Przejedziemy się, widzę, z...
O!
Co?
Ty, bo taki jeden ciapek i rusek na promocji są.
No.
Co zobacz.
Patrzcie, co tu jest. Kurki, pisklętka i kaczki małe. Dobra, Ziutek, chodź. Dobra, widzowie, to jest moc. Jedziemy zobaczyć, czy drzewa są do wycięcia jakieś. Jak tak to nie wiem, ty. A co to za kałuża, widzowie? Już mi Ziutek nie słyszy, widzę, bo tu nie wziąłem mikrofalówki. A co to widzę za kałuża? Ty, co to za kałuża? Co to za kałuża? Jak wielka! Tu aż rolnikowi zalało. Kurczę, gdzie ten rolnik mieszka? Coś tam jest. Ciekawe, czy to nie zala... nie zalane jest. Czekajcie, że... Pokój, może wyjdę. Szybko. Widzę, odpaliło. Uff. Mało się nie zabiłem pod tą wodą. No to jedziemy do Ziutka. Bo tu w ogóle nie ma zderzaka, widzowie. Szybko przez kałużę. Rura.
Zobaczmy, tam jest ziutek. On mnie nie słyszy, to nawet mikrofalówki nie ma. O! Drzewo przewaliłem. Dobra, gdzie ja podlecę tutaj do tego rolnika tutaj. Napisałem karteczkę już i no. Dam mu, może będzie w domu. O, zamknięta brama. Dobra. Dobra, gdzie już jestem. Dobra, gdzie jedziemy do ziutka. Zaraz będzie zakup, widzowie. Tego rolnika nie ma. Tam dałem karteczkę i no, przytrzasnąłem mu kamieniem. Żeby zobaczy. Ciekawe, widzowie, jak zareaguje ziutek. O! Jest taka kałuża. Nie ma pana. Wjeżdżamy po tajemniaku, widzowie. W krzakach nie będę tego zostawił, bo się kapnę, czy coś jest. Rower zostawiłem. Gdzie jesteśmy już? Jest i ziutek. Siema. To. To spać. Idę, widzę. Dobra, widzę. Dam się na komornika, widzę, i się przebiorę. Przebiorę się. Zobaczymy, jak on zareaguje na to. Komornik będę. Będę komornik taki. Sądowy. Komornik. Widzę, ciekawe jak zareaguje. Może mikrofalówki nie ma. Dobra, widzę, jestem niby komornik sądowy. Dobra, idziemy. Dobry! Dobry! Dzień dobry! Komornik sądowy. Proszę wysiąść.
Nie mam czasu.
Komornik sądowy, proszę wysiadać. Proszę wysiadać, ale...
Coś pan za, złom- za złomem przyjechał.
Co?
Coś pan za złomem przyjechał.
To jest złom?
<laughs> W twoich snach. Siema, Ziutek.
O, jaki złom ostatni?
Siema, Ziutek, to ja.
Kur...
Przebrałem się, Ziutek. Przebrałem się, Ziutek. Patrz, co mamy. Nie zniszcz! Patrz, co mamy. Patrz, co znalazłem. Gaś! Gaś!
No ja nie mam czasu, jadę grać.
Chłopie, ty nie reagujesz na to auto? Z B M, to...
Komu ukradł?
Nie ukradłem, była w kałuży. Takiej wielkiej kałuży była pięknej.
No ja pierdolę. Pod mapą jestem.
Na...
Gdzie ja jestem?
Ziutek, Ziutek, ja żem nie ukradł, ona była w kałuży. Jedziemy na przejażdżkę?
Ej, gdzie ja jestem? Wyciągniesz mnie?
Już. Ziutek, jedziemy na przejażdżkę?
O, dobra, dzięki. A nie.
Jedziemy na przejażdżkę, Ziutek, dawaj. Gaś, ja powiedziałem. Dawaj, jedziemy na przejażdżkę.
Kurde, postawię.
Co? Gdzie będziesz siadał, z przodu czy z tyłu? Ziutek? Z przodu siadasz?
Nie.
Co? Otworzyłem ci drzwi z przodu. Siema, zamykam ci drzwi. Dobra, odpalamy. O, odpaliło. Jedzie pierwszy. Ziutek, i co? Nastroszyłem cię trochę? Tym komornikiem.
A gdzie je? Ej, ej, tu mi jakiś dupek przyjechał jakimś złomem.
Papie, ja też ci kałuży żebym wyciągnął, no ale to spokojnie, to nie komornik.
Ej, a, a gdzie ty rower zostawił?
A przy kałuży takiej wielkiej.
No wracaj po niego.
Trzymaj się! Skaczemy! A my, ja myślę, że tu dom jest już. Jakiś... Coś tu żarło. Paliwo pewnie takie liche. Jedziemy do sklepu, Ziutek? Ziutek, patrz, jaka pogoda pochmurna. Przeproś.
To nie ja.
<laughs> To na pewno. Ziutek, trzymaj się, bo jedziemy szybko.
Kurczę, to coś Ziutek, ty polecisz do sklepu?
Dobra.
Ziutek. O!
I tu po- powoli, bo motoratami są.
O ma.
Widzisz, co już zrobił.
Za szybka prędkość.
Nami jesteśmy już.
Łe. Łe, idź ta panie.
Teraz to mi już tu nic nie kupim.
O! Kupim, kupim, za grosze. Nie no, gotóweczkę jeszcze mam, dziesięć złotych. Nie no, pięćdziesiąt złotych mam jeszcze gotóweczkę. Dobra, idź do sklepu, ja ci otworzę drzwi. Dobra, idź, ja tu przewietrzę samochód, bo tu nabączałeś i śmierdzi. Do widzenia. Dobra, widzę, już jestem. O, już jesteś, Ziutek?
No.
Dobra, siadaj. Żeś napierdział w tym samochodzie, że... O, szkoda słów. Rogalik, jeszcze zajedziemy do, do rogalika.
Wolniej tu jedź.
O, tutaj zapytamy się, czy będzie można ten... Władka do nich na remont dać. Tam leci chłopaków zapytaj. Leci chłopaków zapytaj. A, tam wiercą coś, idź tam komuś przeszkodzić. Okej, to tutaj da się wytyrygować. Będzie można do nich dać. Pogaduję pewnie tam. No wiem, no ładna. Nie no, nie szkoda słów do niej, no ale... Ja na lepsze to lubię. Ciekawe, czy przyjdzie. Dobra, ino pozamykam to. Idzie już. Dobra. I?
No.
Będzie można?
No, z pługami od razu.
Z czym?
Pługami od razu.
Jeszcze tu. Leć. Do rogalika. Kup rogale jakieś. Dobra, gdyby on poszedł, to ja bym zgłosił blynę. Bym zgasił. No i cię pociekam na niego. Ojejku, jejku, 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 jejku.
Potem poszedł gadać.
Siema.
<laughs> No siema. I co? Kupiłeś?
No.
A cię musisz z tyłu usiadł.
Kur...
Siadaj. Jeszcze po- zajedziemy na boisko szkolne, bo tam widział jakąś dużą piłkę, to pogramy, dobra? Czy do domu?
Dawaj do domu już.
Do domu?
No.
Dawaj, to skoczymy od razu po rower też. O matko! O,
No dobra, to ja może z buta wrócę.
o matko! O matko, to ja może gdzieś B M A zostawię. Albo zabiorę ją do chaty. Halo, Ziutek, słyszysz mnie?
O.
Gdzie ją dać, do chaty czy do, czy do lasu?
Do chaty.
Uuu, Ul, widzowie. Ul, uderzenie było. Ui. O! Podam. Już jestem blisko. Ty tam siejesz już?
No.
Dobra. No, to już niedługo też zima. I skok! To dam. Wróciłem. Dobrze idzie. A gdzie jest nasz dzik, widzowie? A to można...
Pod wiatr chyba.
A no i pod wiatą stoi. To bym odpalił sobie dzika. Sypamy. Powiedziałem podczynki na